Na chorzowskim rynku nagrodzono wykonawców prezentujących najlepsze przedstawienia przygotowane w ramach dwunastej edycji Festiwalu Amatorskiego Ruchu Artystycznego.
Zajęłam pierwsze miejsce w kategorii monodramów młodzież za mój monodram o tytule Gorzki smak jej wielkiej radości. Monodram mój jest o muzułmańskiej dziewczynie i o jej życiu w czasach ataków na World Trade Center oraz o jej życiu po śmierci jej brata i o wszystkich emocjach związanych z tym. Ja uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa, sama w tym biorę udział od bodajże siódmego roku życia i myślę, że też e, daje duże możliwości, można dużo osób poznać. Ja sama teraz wygrałam darmowy rok do szkoły aktorskiej, więc to daje naprawdę bardzo dobre perspektywy w życiu.
Przedstawienie, którego jestem reżyserem, W poszukiwaniu utraconego wspomnienia, yy, zdobyło pierwsze miejsce w kategorii Bez barier dla dzieci. Aktorami w tym przedstawieniu są uczniowie zespołów edukacyjno-terapeutycznych dla dzieci z autyzmem i z niepełnosprawnością intelektualną w stopniu umiarkowanym. W wspar- w wsparciu ze swoimi nauczycielami, wychowawcami stworzyliśmy inscenizację, która przedstawia cztery pory roku. Nasze dzieci po prostu y, mają problemy z komunikacją, często używają komunikacji alternatywnej, natomiast ruch, taniec, y, teatr, pantomima, elementy dramy są dla nich terapeutyczne i w ten sposób potrafią i chcą wyrażać swoje emocje.
Gali wręczenia nagród towarzyszyło także przyznanie wyróżnienia pod nazwą Chorzowskie Szekspiry, które co roku trafia do osoby wyjątkowo zaangażowanej w rozwój sztuki teatralnej w mieście.
Od wielu lat prowadzę grupy teatralne dla dzieci i młodzieży. Przez wiele lat był to zespół teatralny Miodek, obecnie są to dwie grupy, Teraz i Atam. Wszystkie te zespoły zajmują się, tworzą spektakle, które mają wynikać z, z nich samych i mam nadzieję, że dobrze się bawią na moich zajęciach. Prowadzę te zajęcia w Młodzieżowym Domu Kultury w Chorzowie od osiemdziesiątego ósmego roku.
Wydarzenia towarzyszące dwunastej edycji Festiwalu Amatorskiego Ruchu Artystycznego odbywać się będą jeszcze przez parę najbliższych miesięcy. Będą to między innymi spotkania z wybitnymi artystami. W lipcu w kinie Grajwka z aktorem Michałem Żurawskim, we wrześniu w sali widowiskowej H C K z laureatką Nagrody Chorzowskie Szekspiry dwa tysiące dwadzieścia dwa panią Barbarą Michalik, a w październiku w Mediatece przy kinie Grajwka z Piotrem Trojanem, polskim aktorem, scenarzystą i reżyserem.